Więc chcesz robić lepsze zdjęcia i słyszałeś, że wszystko zaczyna się od kompozycji. Wydaje się proste, prawda? W końcu to tylko ustawienie elementów w kadrze. Ale kiedy zagłębisz się w temat, okazuje się, że kompozycja potrafi być zaskakująco złożona. Są różne proporcje, złote podziały, linie, kąty, przestrzeń negatywna, balans kolorów i nagle zwykłe ujęcie filiżanki na stole lub gałęzi w parku staje się wyzwaniem. Patrzysz na swoje własne zdjęcia, krajobrazy z poranną mgłą, uliczki w mieście, stół z jedzeniem i zastanawiasz się, czy to wygląda dobrze. Czy obiekt przyciąga wzrok, czy gubi się w tle, czy pustka w kadrze działa na korzyść zdjęcia, czy je osłabia. No i łatwo poczuć się przytłoczonym, bo zasady i proporcje wydają się wymykać nam wtedy spod kontroli. Ale spokojnie, nie musisz od razu opanować wszystkich tych siatek, spirali i proporcji matematycznych. A zamiast tego możesz zacząć od prostych, praktycznych kroków, które od razu poprawią Twoje zdjęcia i pozwolą Ci lepiej widzieć świat w kadrze. W tym filmie dam Ci osiem wskazówek, które pomogą Ci od razu robić zdjęcia bardziej harmonijne, ciekawsze, przyjemniejsze po prostu w odbiorze. Na początek ustaw się właściwie. Każde zdjęcie przedstawiające coś ma dwa kluczowe elementy. Pozycję obiektu lub obiektów oraz pozycję fotografa, a przez to pozycję widza. I zmiana któregokolwiek z tych elementów może zmienić, jak zdjęcie odbierane jest, co oznacza i jaką opowiada historię. Może to wydawać się oczywiste, ale wiele osób naprawdę pomija eksperymentowanie z tym samym ujęciem z różnych pozycji. Nie zawsze oczywistym jest, że najlepsza jest pozycja z wysokości oczu. To jak widzimy świat codziennie, ale nie zawsze jest to najciekawszy kąt. Po skomponowaniu zdjęcia zatrzymaj się i oceń wszystko w kadrze. Czy wszystko jest dokładnie tam, gdzie chcesz? Czy są elementy, których może nie powinno tam być? Jeśli tak, to zmień to. Może to oznaczać przesunięcie się w lewo albo w prawo, wspięcie się wyżej albo przejście na drugą stronę ulicy. Mały wysiłek może oznaczać różnicę pomiędzy przeciętnym zdjęciem a arcydziełem. Pamiętaj też o formacie portretowym i krajobrazowym. Portret przyciąga uwagę do obiektów na pierwszym planie, a krajobraz daje bardziej naturalne wrażenie. Zrób kilka ujęć w różnych wariantach i trochę wyjdź ze strefy swojego komfortu. Chodzi o znalezienie pozycji, w której wszystkie elementy działają razem, tworząc takie pożądane, zaplanowane wrażenie. Używaj telefonu. Większość z nas ma dzisiaj aparat w telefonie, więc w zasadzie nie ma wymówki, żeby nie ćwiczyć w ten sposób. Jedną z największych trudności w nauce kompozycji jest przetłumaczenie tego, co widzimy trójwymiarowo, na płaskie zdjęcie dwa D.
Nasze oczy widzą głębię, mózg automatycznie filtruje sobie elementy tła i często skupia się na tym, co najważniejsze, ale aparat nie ma takiej intuicji. Wszystko ląduje na zdjęciu równie wyraźnie, dlatego to, co w realnym świecie wydaje się harmonijne, na zdjęciu może wyglądać całkowicie chaotycznie albo w ogóle nieczytelnie. Używanie telefonu do komponowania zdjęcia jest jak taka szybka lekcja wizualnej analizy. Pozwala zobaczyć świat oczami aparatu. Możesz sprawdzić, jak kolory przekładają się na tony, jak światło modeluje kształty i jak drobne detale tła wpływają na całą kompozycję. Spróbuj zrobić kilka zdjęć tej samej sceny pod różnymi kątami. Nagle zauważysz, że zmiana perspektywy diametralnie zmienia odbiór obrazu. To ćwiczenie pomaga wytrenować oko fotografa. Uczysz się wybierać to, co naprawdę ważne, a eliminować zbędne elementy i naturalnie przekształcać trójwymiarową scenę w atrakcyjną kompozycję dwa D. Zerknij w opis tego filmu. Znajdziesz tam link do zapisów na moje kursy online, na których spotykamy się i pracujemy nad Twoimi fotograficznymi problemami i dylematami. Omawiamy sprzęt, technikę i Twoje fotografie. W taki sposób, aby w krótkim czasie poprawić Twoje umiejętności i rozwiać fotograficzne wątpliwości. Link jeszcze raz w opisie filmu. A jeśli chcesz pójść o krok dalej, używaj trybu siatki w telefonie. Linie poziome i pionowe pomagają lepiej planować kadrowanie, ustawiać elementy w proporcji złotego podziału i kontrolować horyzont. Zresztą w aparacie też macie tą opcję. Możesz też spróbować eksperymentować z bliskimi i dalekimi planami, przybliżeniami i perspektywą. Wszystko bez większego sprzętu, tylko z telefonem w ręku. To praktyka, która naprawdę rozwija wyczucie kompozycji, a przy tym możesz trenować to codziennie, w każdej chwili, kiedy masz telefon przy sobie. Jest szybka i przyjemna. Uważaj na zasadę trzecich. Wiele poradników zaczyna od złotego podziału. To jest świetny punkt wyjścia, daje wizualny punkt odniesienia i pomaga ustawić główny obiekt w kadrze we właściwym miejscu. Ale samo umieszczenie czegoś w jednym z punktów przecięcia siatki nie gwarantuje jeszcze harmonijnej i zrównoważonej kompozycji. Obraz to nie jest matematyka w czystej postaci. To jest także ton, kolor, kontrast. Pamiętaj, że ciemniejsze obszary ważą wizualnie więcej niż jasne, a nasycone kolory przyciągają uwagę bardziej niż blade odcienie. Dlatego zawsze patrz na zdjęcie jako całość i tak też sprawdzaj, czy zdjęcie po prostu jako całość działa, a nie tylko w pojedynczych punktach siatki. Intuicja jest tutaj twoim sprzymierzeńcem. Jeżeli coś wygląda dobrze, nawet jeśli nie potrafisz dokładnie wytłumaczyć dlaczego, to idź w to, idź za tym, komponuj w tym kierunku. Kompozycja to trochę jak nauka języka. Można znać wszystkie reguły gramatyczne, ale prawdziwa magia dzieje się, gdy używasz ich swobodnie i z wyczuciem.
Dodatkowo eksperymentuj z kierunkiem linii, równowagą pomiędzy planami i rozmieszczeniem punktów świetlnych. Złoty podział to nie jest jedyny klucz do udanego, zbalansowanego kadru, ale świetny taki punkt odniesienia, który pozwala świadomie podejmować decyzje i uniknąć przypadkowych i chaotycznych ujęć. Im więcej ćwiczysz obserwacje i eksperymentowanie, tym szybciej nauczysz się wyczuwać kompozycję, powiedzmy, na oko. A złoty podział stanie się twoim naturalnym narzędziem w całym twoim arsenale fotograficznych sztuczek. Przymruż oczy lub rozmyj wzrok. To prosty, a zarazem niezwykle skuteczny trik. Przymrużenie oczu pozwala zobaczyć świat w sposób zupełnie abstrakcyjny. Kiedy patrzysz w ten sposób, drobne detale przestają przyciągać uwagę, a na pierwszy plan wysuwają się kształty, linie, kontrasty i ogólny układ kolorów. Dzięki temu łatwiej dostrzec, które elementy w kadrze naprawdę przyciągają wzrok i jak najlepiej je ustawić. Przymrużone oczy działają jak naturalny filtr. Eliminują szum z tła, pomagają wychwycić takie harmoniczne proporcje między jasnymi i ciemnymi obszarami oraz tymi najbardziej nasyconymi i stonowanymi. To jest super sposób, żeby ocenić, czy twoja kompozycja jest zrównoważona, zanim jeszcze w ogóle podniesiesz aparat. Możesz to traktować jak taki mini trening fotograficznej intuicji. Podczas spaceru po mieście, parku, czy po własnym domu, nawet ogrodzie, przymrużaj oczy i próbuj czytać scenę w formie prostych bloków kształtów i plam kolorów. Z czasem twoje oko samo zacznie automatycznie wychwytywać te elementy, a ustawienie kadru stanie się dużo szybsze i dużo bardziej naturalne. Stosując ten trening z przymrużaniem, po czasie automatycznie zyskasz taką dodatkową umiejętność, taki wzrok fotografa. Myśl konceptualnie i estetycznie. Zastanów się dokładnie, po co robisz zdjęcie, jakie emocje chcesz wywołać u odbiorcy. Każdy kąt ujęcia zmienia odbiór sceny. Patrząc z góry, możesz wprowadzić poczucie dystansu lub takiej lekkości. Z dołu podkreślisz dominację lub monumentalność obiektu. A całkiem z bliska tworzysz taką intymną, wręcz osobistą więź z tym, co fotografujesz. I przemyśl też, czy cały kontekst otoczenia jest dla tego kadru istotny. Bo czasem warto pokazać obiekt w relacji do przestrzeni wokół niego, aby nadać zdjęciu głębi i historię, ale pamiętaj, że ten główny temat powinien zawsze pozostać w centrum uwagi. Drobne zmiany w kącie czy odległości, perspektywie mogą diametralnie zmienić odbiór całego kadru, więc eksperymentuj świadomie i obserwuj reakcję swojego oka. Zachowaj prostotę. Nie dodawaj zbędnych elementów. Każde ujęcie powinno mieć swój cel i opowiadać historię. Upraszczaj tło. Eliminuj wszystko, co odciąga uwagę od głównego obiektu, tak aby spojrzenie widza naturalnie kierowało się tam, gdzie ty chcesz, gdzie zaplanujesz.
Czasami mniej znaczy więcej. Pusta przestrzeń może działać równie mocno jak elementy samego kadru, podkreślając główny temat i dając mu taki oddech, przestrzeń. Staraj się, żeby obiekt wypełniał kadr w sposób harmonijny, nie przytłaczał go, ale też nie ginął w tłumie szczegółów. Kompozycja w tym sensie działa jak subtelna, niewidoczna edycja. To, czego nie pokazujesz, jak pustka czy uproszczone tło, ma równie duże znaczenie jak to, co pokazujesz. Dzięki temu zdjęcia stają się bardziej czytelne, przyjemne dla oka i pozwalają widzowi skupić się na tym, co naprawdę ważne. Pozwalają naturalnie mu podążać wzrokiem za elementami kadru. Uważaj na krawędzie kadru. Zwracaj szczególną uwagę na granice Twojego zdjęcia. Drobne detale na jego krawędziach mogą mieć większy wpływ na odbiór zdjęcia niż się wydaje. Uważaj, żeby nie obcinać łokci, głów czy końcówek drzewa, bo takie cięcia potrafią wprowadzić poczucie dyskomfortu, rozproszyć uwagę, bo od razu ciągną wzrok do tego elementu, a elementy znajdujące się blisko brzegów kadru mogą także nieświadomie przyciągnąć wzrok, zaburzając równowagę całego ujęcia i osłabiając siłę głównego tematu. Staraj się, aby wszystko, co pojawia się w pobliżu krawędzi, albo wspierało kompozycję, prowadząc oko ku centralnemu punktowi albo ku tematowi, albo pozostało neutralne i niewidoczne w odbiorze. Dzięki temu obraz zyskuje spójność, a widz może skupić się dokładnie na tym, co najważniejsze i nie rozpraszając się przy tym przypadkowymi detalami. Nawet minimalne korekty kadrowania potrafią całkowicie poprawić wrażenie harmonii i porządku na zdjęciu. Pracuj w postprodukcji. Nie bój się kadrować ani poprawiać zdjęć w programach graficznych. Oczywiście najlepiej jest myśleć o kompozycji już w trakcie robienia zdjęcia, mocno to popieram, ale postprodukcja daje ogromne możliwości eksperymentowania i nauki. Obracanie, odwracanie kolorów, prostowanie czy delikatne przycinanie kadru pozwala spojrzeć na obraz w nowy sposób i łatwiej ocenić jego kompozycję. Usuwanie rozpraszających elementów w tle czy poprawianie ekspozycji też jest jak najbardziej w porządku. Liczy się po prostu praktyka i świadome kształtowanie kadru. Im więcej ćwiczysz te umiejętności, tym szybciej zasady kompozycji staną się naturalną częścią Twojego wzrokowego języka, dzięki czemu będziesz widzieć potencjał w każdej scenie, nawet zanim sięgniesz po aparat. I bonusowa podpowiedź. Zwróć uwagę na negatywną przestrzeń, czyli tą pustą część kadru w obrębie głównego obiektu. Nie chodzi tylko o to, żeby nie zagracać zdjęcia, ale świadomie użyć tej pustej przestrzeni. Może wzmocnić to emocje, poczucie skali i izolacji tematu. Czasem mniej znaczy więcej. Szeroka przestrzeń wokół postaci może sprawić, że odbiorca poczuje taki efekt samotności albo spokoju, a ciasny kadr może dodać sporo napięcia do zdjęcia. Jeśli lubisz takie materiały i chcesz wspierać moją twórczość, to zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę i komentarz. To bardzo podbija słabe ostatnio zasięgi. Dzięki.